Zasoby w coachingu i AHA, fotografie, które inspirują. Witaj, nazywam się Dorota Raniszewska. Jestem coachem, mentorką i twórcą. Od 2016 roku, kiedy ukazała się moja książka zatytułowana Jeden obraz, wiele słów, poświęcona wykorzystaniu fotografii w rozwoju osobistym, dzielę się swoją wiedzą i doświadczeniem, jak pracować z obrazem w coachingu, terapii i pracy wychowawczej. Zaczynamy! W tym kursie dowiesz się, czym są zasoby i po co mieć ich świadomość, gdzie możemy je znaleźć, skąd je wziąć, a także jak wykorzystać fotografię AHA do właśnie pracy na zasobach, jak i kilka słów o samym narzędziu w kontekście tego tematu pracy z zasobami. Kurs jest dedykowany praktycznej wiedzy. Praktycznej wiedzy, jak wykorzystać fotografię, aby pomóc sobie lub komuś innemu rozbudzać, rozbudować, pogłębiać świadomość zasobów, z których możemy korzystać, czy to w trudnych chwilach, aby wracać do równowagi emocjonalnej, duchowej, mentalnej, fizycznej, aby przywracać pozytywny nastrój, aby przywracać poczucie sprawstwa, osobistej mocy, redukować stres, a także w ogóle pogłębiać tę świadomość zasobów, aby móc lepiej z nich w życiu korzystać, a dzięki temu skuteczniej, efektywniej, przy większym poczuciu swobody realizować swoje cele i potrzeby. Po pierwsze, właśnie dowiesz się, czym są zasoby i po co jest mieć ich świadomość, a potem jak poprowadzić kogoś w takiej pogłębionej refleksji na temat swoich zasobów. Pokażę Ci narzędzie, pokażę Ci, jak z tym pracuję, podam kilka przykładów z pracy, mojej pracy z klientami, w tym nawet jedno nagranie rozmowy z osobą. Czym są zasoby w coachingu? Zasoby to to wszystko, co mamy w nas i dookoła nas, co sprawia, że możemy spełniać swoje potrzeby i realizować cele.
Są to na przykład pozytywne myśli na własny temat. Myśli, które nas wspierają. Dotyczą one przekonań o tym, co potrafimy, jakie mamy w sobie możliwości, jakie mamy pozytywne elementy naszej osobowości, które nam dają wiarę, siłę, moc, poczucie sprawstwa. Wszystko, co na swój temat dobrego myślimy. Zasobami są też relacje, które mamy i dzięki którym możemy coś realizować, współrealizować, otrzymywać wsparcie, czuć przynależność, akceptację, przyjaciele, zwierzęta, nasi podopieczni, dzieci, rodzina, zespół w pracy lub jakieś osoby, które są dla nas przykładem, nasi mistrzowie, nauczyciele, których możemy zapytać o radę, o pomoc, z którymi możemy zweryfikować swój sposób myślenia, poprosić o pocieszenie lub o towarzyszenie nam na jakimś etapie życia. To wszystko też, te relacje są naszymi zasobami. Zasobami jest też nasze ciało. Ono nam umożliwia odczuwanie, umożliwia nam relaks. Na przykład, kiedy jestem zestresowana, mogę zastosować techniki oddechu po to, żeby wyregulować swoje emocje. Więc ciało jest moim zasobem. Przyjemności, które też płyną z tego, że odczuwamy w ciele na przykład ciepło, miły dotyk i ruch, który też sprawia nam dużo przyjemności lub daje energię lub pomaga się właśnie zregenerować. Także ciało też jest naszym zasobem. Zasobem oczywiście jest też przyroda dookoła nas, bo to jest miejsce, w którym możemy różne rzeczy robić, które nam pomagają, czy to właśnie odpoczywać, czy znajdować inspiracje, czy w jakiś twórczy sposób spędzać czas. Więc przyroda, jak i różne miejsca, które wspominamy, gdzie byliśmy, na przykład na wakacjach, też będą naszymi zasobami. Zasobami są oczywiście też konkretne umiejętności, które posiadamy, jak i elementy osobowości. Umiejętnością może być analityczne myślenie, rozwiązywanie problemów, piękny głos, który mamy i śpiewamy, wyczucie rytmu. Ale elementami osobowości, już nie umiejętnościami, będzie na przykład nadzieja, którą możemy naturalnie w sobie mieć jako wysoką, być takimi optymistycznymi. Może być poczucie wdzięczności, Wyobraźnia czy intuicja, które też są dla nas sposobem zbierania pewnych informacji po to, żeby podjąć decyzję w sytuacjach, kiedy nie mamy na logikę wielu informacji, więc intuicja i wyobraźnia jak najbardziej też są naszymi zasobami. No i oczywiście zasobami będą też różne przyjemne wspomnienia, które mamy, nasze przeszłe doświadczenia i wspomnienia, które możemy przywołać z pamięci, na przykład aby lepiej się poczuć, albo aby przypomnieć sobie, że na coś nas stać.
Zasoby to jest to wszystko, co my mamy w nas i dookoła nas, co sprawia, że możemy spełniać nasze potrzeby, realizować nasze cele, wszystko po prostu, co mamy do dyspozycji. Więc jeżeli mamy na przykład wspaniałą wyobraźnię albo intuicję, <laughs> której się słuchamy, to też jest nasz zasób.
Gdzie możemy znaleźć zasoby? Skąd je zaczerpnąć? To bardzo ważne pytanie. Zasoby możemy czerpać przede wszystkim z samych siebie, ze swojego doświadczenia, wspomnień, dobrych myśli na swój temat, ale też od innych ludzi i z różnych miejsc. Od innych ludzi, na przykład dzwoniąc do bliskiej nam osoby, aby z nią porozmawiać w jakimś trudnym momencie, w trudnej chwili dla nas, aby otrzymać wsparcie w postaci chociażby wysłuchania czy pocieszenia, ale też podzielenia się wiedzą, pokierowania nas w którymś kierunku, kiedy nie wiemy, jak rozwiązać jakiś problem. Czerpać zasoby możemy z lasu, z przyrody, idąc na spacer, aby się zrelaksować, kiedy odczuwamy na przykład wysoki poziom napięcia. Z samych siebie, przywołując chociażby wspomnienie dobrych doświadczeń, żeby się wzmocnić, odbudować wiarę w swoje możliwości. Po co rozwijać świadomość zasobów? Przede wszystkim warto jest powiedzieć to, że przeżywamy to, na czym się skupiamy. Jeśli na przykład dużo poświęcam czasu na rozpamiętywanie jakichś trudnych przeżyć, to przeżywam je mocniej. Jeśli z kolei poświęcam uwagę na zauważaniu pozytywnych aspektów życia, to też odczuwać będę, że jest ich więcej w moim życiu, będę je przeżywać w tu i teraz. Mogę zauważyć na przykład piękno świata dookoła mnie. Mogę zauważyć to, że moje dziecko się stara.
Mogę zauważać serdeczność innych ludzi na ulicy, życzliwość. I to sprawi, że będzie mi w życiu przyjemniej. Jak i mogę zauważać rzeczy nieprzyjemne i na tym się koncentrować. Mając świadomość tego, że przeżywać będę mocniej to, na czym się skupiam, mogę samodzielnie wpływać na swój nastrój w życiu i na swoje stany emocjonalne na co dzień. Ale to jest nie tylko to, że przeżywamy to, na czym się skupiamy. Działamy na bazie tego, co sądzimy, że jest możliwe w nas, do czego mamy dostęp, co potrafimy. Więc jeżeli skupiam się na czymś, czego nie potrafię, nie mam, no to zazwyczaj nie podejmuję działania. W coachingu pytam klienta, gdzie może sprawdzić coś, skąd się dowiedzieć, co zrobić, jeśli czegoś nie ma. Czyli przekierowuję uwagę na możliwości i na to, co jest dostępne, a nie na brak. I wtedy pojawiają się odpowiedzi, pojawia się nowa perspektywa. Dzięki świadomości zasobów, których być może nawet nie mam w sobie, ale mam dookoła siebie lub mogę zaczerpnąć od innych ludzi, ludziom łatwiej jest szukać rozwiązań. Po prostu widzą, że mają do tego niezbędne zasoby. To pomaga im szybciej podejmować działanie, które pozwoli spełnić swoje potrzeby, zrealizować zadania, po prostu być szczęśliwszymi. Świadomość zasobów prowadzi nas do podejmowania działań, które nam służą. Podczas sesji coachingu, kiedy pomagam moim klientom zidentyfikować, określić przeróżne zasoby, które mają, posługuję się tą tabelką. Proste narzędzie, ale bardzo praktyczne i łatwe do zapamiętania. Przeprowadzam klienta przez taką refleksję, która właśnie prowadzi do wylistowania zasobów w 5 kategoriach. Pomyśl o miejscach, w których na przykład odzyskujesz siłę, dobre samopoczucie albo wspomnienie których przywraca ci wiarę w siebie. Następnie ludzie. Pomyśl o ludziach, którzy ciebie wspierają, do których możesz na przykład zadzwonić o poradę. Albo których w ogóle świadomość, że są blisko ciebie, daje ci poczucie bezpieczeństwa, radości, miłości. Aktywności. Jakie lubisz aktywności robić, które przynoszą ci właśnie pozytywny skutek?
Ciało. Jak twoje ciało jest dla ciebie zasobem? No i przekonania, myśli na swój temat. Ta praca z taką tabelką polega na tym, że klient czy osoby po prostu z głowy przypominają sobie, co stanowi tę ich listę zasobów i zazwyczaj są zachwyceni efektem, uświadamiając sobie, ojej, rzeczywiście jest tyle pozytywnych rzeczy, z których mogę świadomie korzystać, żeby się wesprzeć w trudniejszych momentach swojego życia. Tą pracę można jednak jeszcze wzbogacić, pogłębić, poszerzyć i uczynić kreatywną, wykorzystując fotografię. A więc jak wykorzystać AHA, fotografie, które inspirują do tej pracy? Kiedy chcę pomóc jakiejś osobie wylistować jej zasoby, zapraszam do wybrania kilku fotografii, które to ilustrują. 5, 6, czasem i więcej, to zależy od osoby. A potem zapraszam ją do tego, żeby opowiedziała, jak wybrane zdjęcia ilustrują to, co na nich jest ważne, właśnie te zasoby tej osoby. I to opowiadanie o zdjęciu jest bardzo ważne, bo ono po pierwsze generuje zazwyczaj nowe pomysły, skojarzenia i osoba jeszcze więcej odnajduje elementów. Natomiast to, co jest szczególnie jeszcze istotne, to to, że po prostu zatopienie się jakby w tej wewnętrznej swojej narracji, opowiadanie, często w malowniczy sposób, bo to jest takie swobodne opowiadanie do obrazu, sprawia, że ta opowieść o zasobach jest bogatsza. Osoby bardziej ją przeżywają, bardziej się w nią angażują. Dzięki fotografiom też opowiadają więcej, ale też lepiej zapamiętują. Po prostu ten obraz dostarcza też takiej metaforycznej formy, którą łatwo jest zapamiętać potem, żeby sobie ją skojarzyć. I dzięki temu zwiększamy szansę na to, że ta osoba rzeczywiście lepiej sobie jakoś w pamięć wdrukuje tą świadomość, czym są dla niej te zasoby, co naprawdę jej dają. Można dzięki fotografii jakoś lepiej poczuć to, co się opowiada. To, co jeszcze robię, to pomagam czasem doprecyzować te zasoby, bo jeśli na przykład ktoś mówi, że zasobem jest las, to pytam na przykład, jaki las konkretnie? Może jakiś las, do którego często chodzisz? Kiedy mówi o bliskich osobach, pytam, kto to jest, jak ma na imię.
To jeszcze bardziej pozwala namacalnie poczuć, zapamiętać i ucieszyć się często tym, że posiadamy tak dużo zasobów wokół siebie, w nas samych, na wyciągnięcie ręki. A teraz zapraszam Cię do wysłuchania fragmentu rozmowy z takiej właśnie sesji coachingu z osobą, która odszukiwała fotografii ilustrujących jej zasoby, z których może skorzystać, bo jak twierdziła, ogólnie ma problem z podejmowaniem decyzji.
Dla mnie to zdjęcie z drzewami i ścieżkami to jest taką metaforą umiejętności podejmowania decyzji. Czyli którą ścieżką pójdę teraz, którędy chcę iść, tak? Też to
Czyli co jest twoim zasobem? Czyli co jest twoim zasobem?
znaczy akurat tu patrząc na te ścieżki właśnie, ja stwierdziłam, że tego zasobu mi niestety nadal brak. <laughs> Nadal mam trudności z podejmowaniem decyzji, tak?
Okej.
Ale właśnie to zdjęcie takie skojarzenie u mnie wywołuje.
No dobra, super, czyli fajnie, czyli jakby od drugiej strony, czyli tego zasobu ci potrzeba podejmowania decyzji, a wybierz taką fotografię, która jest dla ciebie zasobem w sytuacji, kiedy podejmujesz decyzję. Co ci pomaga podejmować decyzję?
Co mi pomaga podjąć decyzję?
Tak, jesteś w sytuacji, kiedy potrzebujesz podjąć decyzję i trochę jakoś nie za bardzo ci to wychodzi. Z jakiego zasobu wtedy możesz skorzystać? Co ci pomaga?
Mi bardzo pomaga bycie z innymi ludźmi i rozmawianie o tym. Czyli na przykład to zdjęcie, gdzie się ludzie trzymają razem za ręce i się wspierają.
Super. Doskonały przykład. Widzicie, i to jest dokładnie to. Wychodzimy w ogóle ze stanu myślenia, że jestem niezasobna, nie jestem w stanie podejmować decyzji. W ciągu pół minuty w stan, ok, jak poczuję podjąć decyzję, to mogę zaangażować innych ludzi. Zmieniamy perspektywę. I to jest dokładnie to. Niby proste w teorii, a w praktyce cudowne. <laughs> Proste zmieniamy na cudowne. <laughs> Super, świetny przykład. Gdzie jeszcze widzisz jakiś, spróbuj znaleźć, mówiłam, że zachęcam, jeszcze jakąś inną fotografię, która też ci podsuwa jeszcze jeden zasób, z którego korzystać możesz, kiedy potrzebujesz podjąć decyzję.
Genialne.
Ten kotek wyglądający zza kotar jest takim dla mnie taką metaforą ciekawości. Czyli tak jakby podejść do tematu raczej z ciekawością, co się wydarzy, a nie z obawą, że jak tak wybiorę, to będzie źle, stracę coś i na zasadzie braku i straty.
Ciekawość. Super, świetny przykład, czyli kotek, taka aż kotwica pamięci z tego może się stać, czyli możesz to już w ogóle zapamiętać, że nie koncentruje się na lękach, tylko przywołuje ciekawość, to akurat jest siła charakteru, moc, element osobowości, ciekawość, taka intelektualna, element osobowości naszej, żeby skorzystać z tego zasobu. To co jeśli? Zaciekawiam się. No to jeszcze trzeci zasób poprosimy, Krysia.
<laughs>
Na tym slajdzie pokazałam przykładową notatkę z takiej sesji, gdzie osoba wylistowała swoje zasoby. Możesz chwilkę poprzyglądać się, poczytać, co wymieniła w poszczególnych kategoriach i jak dużo w ciągu dosłownie 10-15 minut naszej rozmowy pojawiło się na takiej liście. W życiu stosunkowo łatwo odnieść jest sukces, ale tak naprawdę każdy sukces zbudowany jest na porażkach, na próbach, na nieudanych próbach, na podejmowanych nowych próbach. To, co wyróżnia te osoby, które możemy powiedzieć, że w dłuższej perspektywie czasu rzeczywiście odnoszą sukces, udaje im się, idą swoją drogą, realizują swoje cele, spełniają swoje potrzeby, marzenia, to wytrwanie na swojej drodze, to przechodzenie przez różne momenty i nie zostawianie swojej drogi, nie opuszczanie swojej drogi mimo napotkanych trudności. Pytanie jest, co kiedy właśnie te trudności napotykamy, jak możemy zachować w sobie pewność siebie, wiarę, wiarę w swoje możliwości, perspektywę, nadzieję, chęć, motywację, energię. Kiedy patrzysz na drzewo, duże drzewo, grube, pnące się do góry, które zachwyca swoją potęgą, nie wyrosło tutaj wczoraj. Drzewo, aby być silne, potrzebuje wielu, wielu lat. Istotne są korzenie, fundamenty.
Więc aby mimo trudności, zawieruch, upadków, porażek przejściowych, utrzymać się na swojej drodze, kroczyć swoją drogą, potrzebny jest jakiś fundament. Potrzebna jest pewna struktura funkcjonowania. Świadomość zasobów niewątpliwie jest jednym z tych elementów, ale też utrzymanie tych zasobów, pielęgnowanie ich, dbanie o nich, pamiętanie o nich i niezaprzepaszczanie. Ciągła praktyka, bo coś, co możemy nazwać perfekcją, w dobrym znaczeniu tego słowa, doskonałością, piękno i doskonałość, zbudowane są w dużej mierze na wytrwałości, na strukturze, na powtarzalności. I na koniec już kilka słów o AHA. Są bardzo specjalnym narzędziem w kontekście tej pracy z zasobami, bo tworzyłam je właśnie z myślą o pracy pozytywnej. Poprzez AHA bardzo chcę inspirować do tego, aby doceniać to, co mamy, co nas otacza, dbać o to i to rozwijać. Rozwijać w sobie, rozwijać wokół siebie, z taką uwagą na nasze człowieczeństwo, na naszą prawość, na duchowe aspekty, na pewne cechy charakteru czy elementy osobowości, jak odwaga, mądrość, umiejętność zachowania równowagi czy wracania do tej równowagi. Dlatego na tych fotografiach AHA jest tak wiele działania, sprawstwa, relacji, takich dobrych relacji. Jest przyroda, są momenty, w których odzyskujemy równowagę, bo to w naszym życiu jest obecne i warto jest zauważyć to jeszcze bardziej. Rozwijać w sobie pozytywne myślenie, wiarę w siebie, nadzieję, radość, empatię, wdzięczność. Te wszystkie siły, takie moce nasze, o których nie zawsze się myśli na co dzień, bo się pędzi gdzieś tam za szczęściem w jakimś lęku przed pozostaniem gdzieś z tyłu, a te moce i to szczęście tak naprawdę w nas są. Radość, równowaga, poczucie sprawstwa, wolność, one w nas są. Wystarczy chwilę zatrzymać się w takim biegu codzienności, żeby odczuć swobodę, ulgę i je po prostu zauważyć.
Zdjęcie daje jakiś początek, stanowi wstęp do dalszej opowieści. Zdjęcie jest jak lustro, w którym odbijają się myśli. Obraz inspiruje, obraz można opowiedzieć, obraz można w nieskończoność oglądać i opisywać. Co jest dla Ciebie najważniejsze w tym zdjęciu? Stworzyłam kolekcję 48 inspirujących fotografii i 12 mocnych pytań, aby umożliwiać i ułatwiać szczere i ważne rozmowy dla moich klientów, dla coachów, nauczycieli i dla całych rodzin.